Nawet jeśli jesteś zajęty, czy możesz poświęcić minutę na modlitwę za swoje dzieci? Drogi Ojcze Niebieski, dzisiaj chcę się do Ciebie modlić za moje dzieci, abyś okrył je swoim płaszczem i uchronił od niebezpieczeństw, złych ludzi i wszystkiego, co może im zaszkodzić. Odwróć od nich wszelkie zło. Niech Twoja wieczna miłość i błogosławieństwa nigdy nie opuszczą moich dzieci. Amen. Posłuchajcie w spokoju następujących słów Boga, a zobaczycie, że Bóg w cudowny sposób chroni każdego w każdym okresie. Bóg mówi: w trakcie długiego ludzkiego życia niemal każdy człowiek napotyka wiele niebezpiecznych sytuacji i stawia czoła wielu pokusom. Jest tak dlatego, że szatan stoi tuż obok ciebie, stale ma cię na oku. Szatan upaja się tym, gdy spada na ciebie katastrofa, kiedy spotykają cię nieszczęścia, kiedy nic nie idzie po twojej myśli, kiedy wikłasz się w szatańską sieć, szatan jest szczęśliwy. Jeśli chodzi o to, co robi Bóg, to On nieustannie cię chroni, strzegąc cię przed jednym nieszczęściem po drugim i przed jedną katastrofą po drugiej. Dlatego właśnie powiadam, że wszystko, co człowiek ma pokój i radość, błogosławieństwa i osobiste bezpieczeństwo, jest w rzeczywistości pod Bożą kontrolą. Bóg prowadzi każdego człowieka i decyduje o jego losie.